Dla wielu osób historia Bemowa to głównie lotnisko, osiedle Przyjaźń, osiedle łącznościowe Bernerowo. Natomiast historia Bemowa to też tragiczne wydarzenia, jak tutaj niedaleko, w okolicach lotniska, egzekucja ofiar Gór Szwedzkich.
Zbrodnia 6 stycznia 40 roku w Górach Szwedzkich, bo na terenie tego miejsca jesteśmy, była wykonana skrycie. O tej zbrodni miał się świat nie dowiedzieć.
Historia upamiętnienia mordu w Górach Szwedzkich zaczęła się właściwie od wspomnień jednego z żołnierzy batalionu 5, Lucjana Wiśniewskiego, który jako wtedy jeszcze bardzo młody chłopiec był świadkiem tej zbrodni. Widział podjeżdżające w to miejsce ciężarówki z okien swojego domu, który znajdował się wtedy niedaleko stąd. Zostało to opisane w książce wspomnieniowej i opis tej zbrodni wywarł na nas dosyć silne wrażenie, spowodował też zainteresowanie się tą rzeczywiście wtedy jeszcze praktycznie nieznaną zbrodnią na terenie Warszawy, mimo że dzieliło ją od bardzo znanej egzekucji w Wawrze to dosłownie 10 dni.
To jest nasza kolejna realizacja z granitami Skwara. Ja coś sobie wymyślę, coś sobie narysuję, a granity Skwara to wykonują i jestem zachwycony.
Niesłychanie istotną rzeczą w możliwości ustalenia miejsca lokalizacji tej tragedii, która miała miejsce 6 stycznia 1940 roku, były informacje mówiące o tym, że była to zima, była mroźna pogoda i z relacji świadków, którzy opisali bardzo ogólnie, ale przybliżony teren zdarzenia.
Ten prosty obelisk, odpowiednio naciętym lewym narożnikiem stojąc od frontu, on ma nie tylko kamieniem i tekstem opowiadać o tragedii, która tu się wydarzyła, ale również tą swoją formą. Wklęsłość na dachu, że tak powiem, tego obelisku zbiera wodę, zbiera śnieg, a woda powoli cieknie po tym lewym naciętym narożniku. To jest płaczący obelisk, płaczący kamień. To dodatkowo wzmacnia przekaz tragedii, która tutaj się wydarzyła.
Wówczas ten teren zupełnie inaczej wyglądał. Były to takie pagórki piaszczyste i Niemcy, wykorzystując to naturalne ukształtowanie terenu, tutaj właśnie rozstrzelali 6 stycznia 1940 roku 96 osób.
Bardzo istotną informacją przy zeznaniach, przy opowieści świadków była informacja, że tej zbrodni dokonano przy skarpie takiej wyższej, jakiegoś wypiętrzenia ziemi, pod którą rozstrzelano te osoby i następnie dynamitem podłożonym pod skarpę przywalono ziemią te pomordowane osoby. Na zdjęciach lotniczych z grudnia 1944 roku, który pokazywał bardzo precyzyjnie ten teren, a grudzień, ponieważ promienie słońca bardzo wydatnie pokazują konfigurację terenu i robiąc namiary geometryczne miejsca, z którego mogli świadkowie relacjonować to zdarzenie, było możliwe określenie miejsca tego zdarzenia. Następnie, żeby przełożyć to na współczesną topografię, należało nanieść punkty do przeskalowań I na plan współczesny tego miejsca, tej okolicy po prostu te punkty nałożyć na siebie, żeby dobrze przeskalować i dzięki zaznaczonemu miejscu na zdjęciu lotniczym można było przenieść informację na plan dzisiejszy, który określał dokładnie miejsce tej tragedii. Jest to może dość skomplikowane, ale jest to bardzo precyzyjna możliwość określenia tego zdarzenia, właściwie każdego zdarzenia, stosując tą metodę przeskalowań.
Właściwie sama zbrodnia owiana była tajemnicą i miało tak pozostać. Na szczęście udało się to miejsce upamiętnić ofiary. Znamy jedynie 3 nazwiska, natomiast reszta osób pozostaje anonimowa, nieznana.
Społeczny komitet, który powołaliśmy do życia kilka lat temu, miał za zadanie, postawił sobie jako cel upamiętnienie tej zbrodni, doprowadzenie do wybudowania pomnika i nie tylko te trzy ofiary, które są na dzisiaj zidentyfikowane, ale pozostałe 96 za jakiś czas będą miały swoje imiona i nazwiska i będziemy mogli zakończyć pracę i powiedzieć, że została zrobiona dobrze.
Działania społeczników przerodziły się w powstanie Społecznego Komitetu przy ówczesnym burmistrzu gminy Bemowo. Nowe władze dzielnicy przejęły, podchwyciły tę inicjatywę, czego efektem jest pomnik, który jest za nami, wykonany przez firmę Granity Skwara, też w sposób wyjątkowo perfekcyjny.